Zanim rozpocznę swoją prezentację dotyczącą tematu, który Państwo widzą, chciałbym wrócić do sytuacji, która miała miejsce cztery i pół roku temu, kiedy miałem przyjemność uczestniczyć w pierwszej swojej konferencji krajowej, właśnie zorganizowanej tutaj przez organizatora. To było w Szczyrku i wtedy prelegowałem w obszarze tematyki związanej z znaczeniem normy I S O czterdzieści pięć tysięcy jeden dla systemowego zarządzania bezpieczeństwem pracy. Miałem wtedy pewne założenia. Byłem po pierwszym roku studiów doktoranckich i mimo praktyki piętnastu lat w ramach współpracy z przemysłem, jeżeli chodzi o służbę B H P, gdzieś były pewne obawy co do celu, który postawiłem, jeżeli chodzi o rozprawę doktorską. Jak się okazało, po czterech latach w grudniu udało mi się obronić rozprawę. Te obawy okazały się niepotrzebne, ale jak to w nauce, życie weryfikuje. Dlatego dzisiaj chciałbym zainteresować Państwa przede wszystkim, i taki jest mój cel, poprzez przedstawienie wybranych wyników badań tego obszaru, który myślę, że może w najbliższym czasie przyczynić się chociażby właśnie do uskutecznienia poprawy właśnie obszaru bezpieczeństwa pracy. W zakresie prezentacji w pierwszych punktach chciałbym odnieść się zarówno do analizy literatury, ale i też podstawowych terminów, a następnie właśnie przejść do wyników wybranych obszarów, jeżeli chodzi o badania, które dotyczyły rozprawy doktorskiej. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o wprowadzenie do tematu, tak naprawdę mówiąc obecnie o zarządzaniu bezpieczeństwem pracy, chciałbym pójść krok do przodu w zakresie tego, co dzisiaj się pojawiło, jeżeli chodzi o pierwsze wystąpienia, a mianowicie do zapobiegania. Tak naprawdę mówiąc o ograniczeniu narażenia na występowanie czynników środowiska pracy, które mogą być niebezpieczne, czy też szkodliwe lub też uciążliwe i generować narażenie dla pracowników w różnych tak, procesach realizowanych, jeżeli chodzi o obszar pracy, tak naprawdę możemy właśnie wykorzystywać potencjał samego pracownika. Dlatego też rozpoczynając od zdefiniowania tematu mojego wystąpienia, chciałbym się odnieść do terminu proaktywność. I tak jak w wielu terminach, w wielu pojęciach, ten termin ma wiele definicji, ale jest wspólny mianownik. Ten wspólny mianownik widać na tych trzech przykładach, jeżeli chodzi właśnie o, o pierwsze słowa. Przede wszystkim to jest działanie i zachowanie. Działanie, zachowanie, które dotyczy człowieka, jeżeli chodzi o Działania z wyprzedzeniem. Z wyprzedzeniem, odnosząc się tak naprawdę do pojęcia anglojęzycznego, antycypowanie, czyli przewidywanie z wyprzedzeniem. Jest to konieczne i kluczowe, abyśmy mogli mówić o proaktywnym podejściu, zarówno w, w odniesieniu do jednostki, jak i organizacji, bo możemy mówić o podejściu proaktywnym również właśnie w odniesieniu do strategii proaktywnej, jeżeli chodzi o organizację. Bardzo istotnym elementem, który będzie zintegrowany z proaktywnością, czyli z postawą proaktywną pracownika, jest standaryzacja pracy. Nie możemy zapominać, że samo podejście procesowe, jeżeli chodzi o przyjęcie, ale również wprowadzenie standaryzacji pracy, daje możliwości i zwiększa prawdopodobieństwo przede wszystkim zaangażowania pracowników, ale też przełamywania barier, ponieważ odnosimy się do przełamywania barier ze względu na strukturę organizacyjną. Standaryzacja pracy dotyczy tak naprawdę każdego z obszarów, jeżeli chodzi o organizację, a nie spłyca tego właśnie do samej struktury, co też w dalszej części w ramach właśnie przedstawionych wyników będzie miało swoje odniesienie. Tutaj widzimy taki przykład ciekawego przedstawienia znaczenia standaryzacji pracy w odniesieniu do cyklu Deminga, gdzie pojawiają się charakterystyczne podpory, a te podpory to tak naprawdę kliny, które stanowią poszczególne standardy. Mówiąc o standardach, proszę pamiętać, że tak jak klin może być skruszony pod wpływem ciężaru, tak, na przykład masy i kruszeje po czasie, tak też jest w przypadku standaryzacji, jeżeli chodzi właśnie o poszczególne standardy, w tym w zakresie standardów pracy. Także nieustannie musimy się doskonalić, stąd też odniesienie się właśnie do cyklu, jeżeli chodzi o cykl Plan, Do, Check, Act. Nie możemy mówić o systemowym zarządzaniu w zakresie podstaw zarządzania bezpieczeństwem pracy, jeżeli nie będziemy mówić o zarządzaniu ryzykiem zawodowym. Mówię tutaj celowo o zarządzaniu ryzykiem zawodowym, ponieważ przyjęcie w ramach wymagań poprzez obligatoryjność pracodawcy w zakresie udokumentowania ryzyka zawodowego to jest podstawa. Natomiast samo zarządzanie ryzykiem zawodowym jest bezpośrednio związane z tym, co będzie łączyło się właśnie między innymi z postawą proaktywną tych jednostek na stanowiskach pracy, czyli poszczególnych pracowników. Czynniki i zidentyfikowane zagrożenia, które pracownik napotyka podczas wykonywanych zadań, podczas przebywania w środowisku pracy dla danego procesu, bezpośrednio oddziaływuje w dalszej części na podejmowane działania. I te działania przecież mamy właśnie między innymi chociażby zapisane w kartach oceny narażenia zawodowego.
Zarządzanie ryzykiem zawodowym z punktu widzenia dalszych działań bezpośrednio jest nierozerwalnym elementem, bez którego nie będziemy mogli mówić właśnie o podejściu proaktywnym. Pokażę to w podsumowaniu, jeżeli chodzi o przykładowe wyniki, natomiast chciałbym zasygnalizować, że w tych wynikach, które zaprezentuję podczas badań, niejednokrotnie niezależni eksperci w postaci pracowników służby B H P jako obiektywne jednostki, bo na nich też były przeprowadzone badania, odpowiadając w kwestionariuszu celowo do tego przygotowanym, właśnie zwracali uwagę na znaczenie, oczywiście gdzieś tam w braku podstaw, tak, prowadzenia przez pracodawcę samej dokumentacji oceny ryzyka zawodowego, nie wspominając już o zarządzaniu tym ryzykiem zawodowym. Tutaj prezentacja metody rozszerzonego diagramu P D C A z punktu widzenia odniesienia się właśnie do wspomnianego cyklu, jeżeli chodzi o cykl Deminga. Chciałem pokazać Państwu jeden z elementów finalnej mojej metody badania skuteczności działań proaktywnych w systemowym zarządzaniu bezpieczeństwem pracy jako propozycji doskonalenia bezpieczeństwa pracy w ujęciu systemowym. Tak naprawdę istota samego cyklu pozostaje, natomiast jest on rozszerzony, wzbogacony o te elementy, które Państwo widzą jako właśnie też te kliny w poszczególnych, tak, fazach. I tak naprawdę możemy mówić, że po co doskonalić doskonałość? Doskonale wiemy, że pracownik, który ma określone cele, musi być odpowiednio zmotywowany. Ta motywacja może się wyrażać w wieloraki sposób, jeżeli chodzi o stymulowanie do zaangażowania. Mogą to być czynniki płacowe i pozapłacowe. Coraz częściej zwraca się uwagę na czynniki pozapłacowe. Obecnie nie sama forma materialna jest tylko i wyłącznie tym magnesem. Samo wyróżnienie obecnie pracownika podczas spotkań z załogą za wdrożenie pewnego pomysłu, który został zrealizowany, jeżeli chodzi o poprawę warunków bezpieczeństwa pracy, jest już dla niego bardziej znaczące niż na przykład właśnie tak, voucher czy karnet miesięczny na basen. I to ma swoje odzwierciedlenie chociażby właśnie w ankiecie, którą też zaproponowałem, jeżeli chodzi o przeprowadzenie badań zasadniczych. Dlatego w zaproponowanej metodzie pierwotne właśnie założenie pozostaje. Tak naprawdę chodzi o podstawowe czynniki, które znajdziemy w zakresie stymulowania właśnie do postawy proaktywnej, a mają swoje odniesienie w normie I S O czterdzieści pięć tysięcy jeden, która jest tłem właśnie i mówi o wytycznych w zakresie tworzenia proaktywnego środowiska pracy.
Dopełnieniem podejścia proaktywnego w odniesieniu do celów, jakie stawia sobie organizacja, przedsiębiorstwo, czy to w zakresie ogólnym, czy szczegółowym, jeżeli chodzi o obszar bezpieczeństwa, są wskaźniki. Ja tutaj wskazuję na konkretnie wskaźniki proaktywne, które też w tej metodzie przed chwilą pokazanej się pojawiły. Te wskaźniki proaktywne tak naprawdę one po pierwsze muszą uwzględnić realizację celów B H P, ale też muszą być dostosowane do kontekstu organizacji. Otoczenie zewnętrzne i wewnętrzne bezpośrednio i pośrednio oddziaływuje zarówno na jednostkę, jeżeli chodzi o zakład pracy, ale też oddziaływuje bezpośrednio na wydział, grupę, czy też na całą organizację. Po drugie, podejście proaktywne wymaga stosowania również takich wskaźników, które charakteryzują potencjał prewencyjny. I to wpisuje się w istotę i cel, jaki stawia też przede wszystkim właśnie norma I S O czterdzieści pięć tysięcy jeden, ale również chcąc mówić o systemowym podejściu zarządzania i doskonaleniu bezpieczeństwa pracy, musimy właśnie tak ten system, jeżeli chodzi o prewencję warunków pracy w zakresie jej poprawy, przyjąć. Tutaj kilka przykładów wybranych wskaźników proaktywnych, jeżeli chodzi o ich specyfikację. Na przykład proszę zobaczyć, wskaźnikiem proaktywnym może być antycypowanie zagrożeń mechanicznych. Odnosi się to bezpośrednio do zarejestrowanych odpowiedzi na zgłoszone przesłanki eksploatacyjne. Oczywiście tutaj bardzo dobrą podstawą w zakresie tworzenia wskaźników proaktywnych mogą być przyjęte wskaźniki wiodące, które są praktykowane, jak również wskaźniki wynikowe. Niemniej wskaźniki proaktywne odnoszą się i idą krok dalej, ponieważ będą miały wpływ i bardzo dobrze sprawdzają się w ocenie skuteczności podejmowanych działań doskonalących. Przechodząc do wyników badań, krótka charakterystyka. Podmiotem badań byli pracownicy zatrudnieni w przedsiębiorstwach produkcyjnych w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Badania zostały objęte, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa, ze względu na klasyfikację wielkości małe, średnie, duże. Dobór wielkości i wielkość próby nie była przypadkowa, była celowa, nielosowa. Liczebność próby badawczej wyniosła siedemdziesiąt osiem przedsiębiorstw. Jeżeli chodzi o osoby, czyli pracowników w ramach poszczególnych grup, które wzięły udział w badaniu, no to tutaj ta próba wyniosła prawie dwa tysiące pracowników, tysiąc dziewięćset osiemnaście osób. Natomiast jeżeli chodzi o poszczególne grupy, tutaj w zakresie charakteru działalności działa, w ramach przedsiębiorstw dominowały przedsiębiorstwa przetwórcze.
W ramach badań została skierowana ankieta, ankieta bezpośrednia P A P I, internetowa K A W I, która składała się z trzech części. W poszczególnych częściach znajdowały się pytania. W pierwszej części było ich dwadzieścia sześć, one odnosiły się do potencjału całej organizacji, jeżeli chodzi o przyjęcie postawy proaktywnej. Druga część tożsamo odnosiła się do potencjału, ale samego pracownika, jeżeli chodzi o postawę proaktywną. I trzecia część ankiety odnosiła się do realizacji celów B H P właśnie w zakresie tak całego przedsiębiorstwa. W ramach przykładowych wyników chciałem pokazać wybrane oczywiście pytania, które dotyczą akurat drugiej części ankiety, czyli odnosiły się bezpośrednio do samego pracownika. Na przykład odpowiedzi dotyczące jestem zaangażowany w swoją pracę, zgłaszam swoje uwagi związane z niezgodnościami i zagrożeniami, jakie napotykam w miejscu pracy. Proszę zobaczyć, że te odpowiedzi gdzieś w zakresie analizy i statystyki wynosiły około dwóch trzecich poprawnych odpowiedzi ze względu na tak, natomiast nie zawsze przekładało się to tak na skuteczność i na liczbę wdrożonych działań. W odniesieniu do poszczególnych właśnie wyników badań został przeprowadzona, została no, przeprowadzona analiza korelacji R. Pearsona w zakresie występowania zależności pomiędzy pytaniami. Tutaj mamy akurat wyniki korelacji dla drugiej części, czyli potencjału pracownika dotyczącej postawy proaktywnej. Kolorem niebieskim tło komórki wskazuje na występowanie relacji, jeżeli chodzi o pytania, które będą za chwilę w podsumowaniu miały znaczenie dla właśnie czynników, które stanowią symulację i bodziec do kształtowania postawy proaktywnej w zakładzie pracy. Następnie na podstawie tych występujących zależności została sprawdzona siła tych zależności, jeżeli chodzi o współczynnik V. Cramera. Tutaj również możemy zobaczyć pewną zbieżność, że w tych pytaniach właśnie, które, gdzie występowała korelacja R. Pearsona, e, współczynnik V. Cramera jakby wzmocnił tą korelację. A tak prezentują się wybrane, otrzymane wyniki zależności właśnie ze względu na zależność R. Pearsona i współczynnik V. Cramera, jak również interpretacja tych zależności. I dla przykładu mamy zależność między pytaniem w moim miejscu pracy odczuwam potrzebę wprowadzania zmian, które mogą poprawić funkcjonowanie mo- mojego otoczenia versus jestem zaangażowany w swoją pracę. Korelacja i interpretacja bardzo silna.
Podsumowując, Szanowni Państwo, wyniki przeprowadzonych badań i wnioskowania na podstawie oczywiście tutaj tego, co mogłem pokazać, ale też odnosząc się do całości jako pracy, chciałbym zwrócić uwagę, że możemy na podstawie przeprowadzonych zależności wskazać warunki dla rozwoju postawy proaktywnej pracownika i otrzymane warunki, które widzimy w kolorze czerwonym, są to warunki bezpośrednio powiązane z normą I S O czterdzieści pięć tysięcy jeden. I proszę zobaczyć, że w tej kolejności od góry poszczególne rozłożenie i rozkład tych warunków wpisuje się w zależności, jakie otrzymałem w zakresie wyników. I tak naprawdę możemy wskazać pięć podstawowych warunków dla rozwoju postawy proaktywnej pracownika. Są to zaangażowanie pracowników, jest to komunikacja, przywództwo i zaangażowanie najwyższego szczebla, jeżeli chodzi o kierownictwo, umożliwienie pracownikom konsultacji i współudziału w ramach poruszanych problemów, jeżeli chodzi o nie tylko tematykę bezpieczeństwa, a ogólnie organizację pracy, no i świadomość pracowników. Jeżeli chodzi o finalne wnioski dotyczące mojego tematu w zakresie podejścia proaktywnego, jeżeli chodzi o zarządzanie bezpieczeństwem pracy, chciałbym podkreślić tutaj tych pięć elementów. Pozwolę sobie je bezpośrednio odczytać. Zaangażowanie pracownika wyrażone postawą proaktywną w tworzenie systemu bezpieczeństwa z poziomu znajomości własnych powiązań na tle całej organizacji jest drogą do wytworzenia wzajemnej odpowiedzialności za bezpieczeństwo ogółu. Czyli jednostka będzie miała bezpośrednie, a zazwyczaj w wielu przypadkach pośrednie znaczenie dla bezpieczeństwa osób, z którymi współpracuje w najbliższym i dalszym otoczeniu. Po drugie, działania, jakie organizacja może podejmować w zakresie zapewnienia bezpiecznego miejsca pracy, powinny być nakierowane właśnie na stymulowanie podejścia proaktywnego, na przykład ze względu na wprowadzenie odpowiednich narzędzi bodźcy. Takimi narzędziami może być właśnie chociażby motywowanie, ponieważ motywowanie pracowników stanowi istotny element w zakresie postawy i kształtowania postawy proaktywnej w zakładzie pracy. Podejście proaktywne zarządzania obszarem bezpieczeństwa pracy wymaga stosowania takich wskaźników, które charakteryzują potencjał prewencyjny i warunki pracy, czyli na przykład właśnie wskaźniki proaktywne. I ostatni wniosek, zarządzanie ryzykiem zawodowym związanym z wykonywaną pracą jest integralną częścią zarządzania bezpieczeństwem i zdrowiem pracowników. Podsumowując, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o może takie jedno zdanie, uważam, że zaangażowanie pracownika, czy to wyrażone w ramach postawy proaktywnej, czy ogólnie zaangażowanie w ramach w problematykę organizacji pracy i procesów, jakie zachodzą, zawsze będzie przynosiło organizacji same korzyści. Od samej organizacji zależy tylko tyle, na ile wykorzysta potencjał samego pracownika i może stać się wtedy zakład pracy na przykład właśnie organizacją, która zarządza w sposób postawy proaktywnej. Dziękuję bardzo.